Cześć! Dzisiaj chciałem Wam szybko pokazać dwa zegarki. Pierwszym z nich jest to Montegrappa Mule. Nazwa wzięła się stąd, że zegarek wykonany jest z prawdziwej miedzi. Mówimy o kopercie tego zegarka, jak i oczywiście stali nierdzewnej 316L, wodoszczelność 5 atmosfer, szkiełko szafirowe, delikatnie wypukłe, przekłamujące światło, koronka zakręcana, bardzo ładnie zdobiona, pasek również wyśmienicie wykonany z logo Montegrappy. Zegarek 43 mm szerokości, zegarek, który jest unikatowy, to na pewno. Drugim z nich jest to również zegarek marki Montegrappa. Zegarek jeszcze wyżej pozycjonowany w hierarchii zegarków tej marki. Jest to zegarek, który nazywa się Nerouno. Zegarek, który również ma szkiełko szafirowe z antyrefleksem, tak samo jak i ten zegarek. Zegarek ma taką samą wodoszczelność, natomiast tutaj mamy do czynienia z wkładanymi kamieniami szlachetnymi. Jest to onyks na godzinie 12, jak i na koronce. Oraz oczywiście sam projekt tego zegarka i design, jak on jest tutaj oszlifowany i wyprofilowany. To wszystko składa się na to, że zegarek jest bardzo unikatowy. Zapięcie tutaj w tym przypadku jest motylkowe i mamy skórkę z bardzo ładnymi zdobieniami, skórkę aligatora. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych zegarków, chcielibyście je poznać w trochę większych detalach, w przybliżeniu, w kilku obszerniejszych zdaniach, to dajcie znać. Tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.